Dzień dobry, witam Was po raz kolejny z kolejną dawką informacji. Zanim jednak przeczytam Wam kolejny swój artykuł, chciałabym zaprosić wszystkich Was na marsz, który odbędzie się szóstego lipca w Warszawie. Marsz poświęcony ofiarom rzezi wołyńskiej. Dzisiaj przeczytam Wam artykuł o listach śmierci. Listach śmierci tworzonych przez organizacje ukraińskie, listach śmierci, które miały przyczynić się i przyczyniły się do likwidacji elity polskiej na Kresach. Zapraszam. Zbierać personalne dane o wszystkich wybitnych Polakach i zostawić czarne listy. Stefan Bandera. Co pani wie, że Kruger zastrzelił lwowskich profesorów uniwersytetu? On to pani powiedział? Na moją twierdzącą odpowiedź oświadczył. Przecież ja byłem przy tym, służyłem pod nim. Skąd mieliście listy skazanych? Zapytałam. Naturalnie od marnych studentów ukraińskich. Karolina Lanckorońska, Wspomnienia wojenne. Rozmowa z Walterem Kuczmanem. trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wieczorem, na podstawie list przygotowanych wcześniej przez Ukraińców, Niemcy aresztowali polską inteligencję Lwowa. Były przypadki aresztowań wraz z całymi rodzinami, bądź osobami, które akurat przebywały w mieszkaniu. Zatrzymane osoby przewieziono do byłego zakładu wychowawczego Abrahamowiczów. Tam zostali poddani brutalnemu traktowaniu. czwartego lipca nad ranem więźniów zaprowadzono na zbocze Góry Kadeckiej i tam rozstrzelano. R J Czarnowski w swojej książce Lwów, legenda zawsze wierna wymienia czterdzieści cztery nazwiska osób wtedy rozstrzelanych. Profesorowie wraz z rodzinami, znajomymi. Kolejne aresztowania i kolejne mordy na polskiej elicie Lwowa trwały prawie do końca lipca. Został wtedy, dwudziestego szóstego lipca, zamordowany między innymi były premier profesor Kazimierz Bartel. Aresztowany był drugiego lipca. Jak wspomina współwięzień Antoni Stefanowicz, wyzywano go od pachołków żydokomuny i pewnego razu gestapowiec kazał Bartlowi czyścić buty Ukraińcowi. By polski profesor czyścił buty parobkowi ukraińskiemu od koni. Bartel był załamany psychicznie. Nie mógł zrozumieć całej istoty tragedii. W następnych dniach o świcie rozstrzeliwali koło nas, na Górkach Wuleckich, pod skarpą u podnóża bloków na ulicy Małachowskiego. Widać było potem ścieżki, ślady wykopów. Sądziliśmy, że to rozstrzeliwani Żydzi. Później okazało się, że ofiarami byli Polacy, znani lwowscy profesorowie i naukowcy.
Stanisław Pempel Pod znakiem Lwa i Syreny. W przypisie do tego fragmentu czytamy: polskich uczonych aresztowano według z góry ustalonej listy przez członków O U N Wreciono i Łachendę jeszcze przed wybuchem wojny niemiecko-radzieckiej w Krakowie. W likwidacji uczestniczyli żołnierze Nachtigall, akcją likwidacyjną kierował Hans Kruger. Grzegorz Rossoliński-Liebe pisze, odpowiednie nazwiska i adresy zostały podane, przez, zostały podane Niemcom przez studentów ukraińskich współpracujących z O U N. Ze strony nacjonalistów ukraińskich akcję tę koordynował Mykoła Łebed. Organizator zamachu na ministra Pierackiego, skazany na karę śmierci i amnestionowany. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku udało mu się uciec z więzienia we wrześniu. Dożył spokojnej starości, umarł, o ile się nie mylę, końcem lat osiemdziesiątych. Ukraińskie listy śmierci, na których znalazły się polskie elity, były przygotowywane dużo wcześniej, o czym świadczy fakt, że znalazły się na nich nazwiska kilku już nieżyjących osób. Między innymi Ludwik Bernacki, dyrektor Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich. Trzeba pamiętać, że listy aresztowanych nie skupiały się tylko na profesorach, ludziach nauki, ale w ich skład wchodziły także nazwiska wielu lwowskich studentów. Jak podaje na P. Należniak w artykule Wzgórza Wuleckie spłynęły krwią, to jest artykuł z dwudziestego drugiego roku, listy proskrypcyjne sporządzono przed wybuchem wojny niemiecko-sowieckiej, a informacje dostarczali przebywający w Krakowie ukraińscy studenci, członkowie O U N. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy aresztowali kilkus, kilkuset studentów Uniwersytetu Lwowskiego, zwłaszcza niższych roczników, Polaków i Żydów. Większość nigdy nie wróciła do swoich domów. Jednocześnie w domach aresztowanych profesorów, a następnie zamordowanych grabiono dzieła sztuki, antyki, w zasadzie wszystko, co przedstawiało jakąkolwiek wartość, czy to naukową, czy materialną. Zbrodnia dokonana została na terenie miasta, na otwartym terenie. Warto zauważyć, w niedalekiej odległości od domów. Dlatego mord ten mogło obserwować wiele osób. Wśród świadków był Tadeusz Gumowski, szwagier rozstrzelanego profesora Romana Witkiewicza, profesorowa Łomnicka, żona profesora Antoniego Łomnickiego i kilku innych świadków. Według wypowiedzi jednego świadka oddział rozstrzeliwujący składał się z jednego S S Führera i pięciu, sześciu policjantów pomocniczych, którzy jako Ukraińcy byli tłumaczami, odziani w niemieckie mundury. Ta relacja przytoczona przez prokuraturę R F N przesłana została w piśmie z drugiego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku Do Heleny Krukowskiej, wdowie po profesorze Włodzimierzu Krukowskim. Podaje naoczny świadek mordu na Wzgórzach Wuleckich Zygmunt Albert w swojej książce Kaźń, prof-, Kaźń profesorów lwowskich, lipiec czterdziesty pierwszy rok, studia oraz relacje i dokumenty, Wrocław, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. W egzekucji uczestniczył Feliks Landau, niemiecki zbrodniarz. W jego dzienniku przeczytamy: jeden z rozstrzelanych nie chciał za nic umrzeć. Na pierwszym rozstrzelanym leżała już warstwa piachu. Aż to z kupy podnosi się ręka, kiwa i pokazuje na jakieś miejsce. Prawdopodobnie serce. Niemcy nie chcieli kłopotów, jakie mieli z krakowskimi profesorami, kiedy to świat upomniał się o aresztowanych i uwięzionych w obozach profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego. Postanowili naprawić swój błąd i nie bawić się w zamyk-, w zamykanie, wysyłanie do obozów. Sprawa miała być załatwiona szybko i na miejscu, a ślad po elicie polskiego Lwowa miał zniknąć na zawsze. Po klęsce pod Stalingradem na rozkaz Niemców żydowski oddział Sonderkommando tysiąc pięć rozkopywał masowe groby i następnie zwłoki spalono. Żydzi z komanda, zapewne zainteresowani, kim są ofiary tak elegancko ubrane, znaleźli przy ciałach dokumenty wskazujące, że byli to polscy profesorowie. Musieli to być jacyś wybitni ludzie. Niektórzy byli w wieczorowych strojach, inni leżeli w ubraniach z drogich materiałów. Leon Wieliczker, Brygada Śmierci, Sonderkommando tysiąc pięć, data wydania tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Niedługo potem w lipcu czterdziestego pierwszego roku, po zajęciu przez Niemców Krzemieńca, ta sama ekipa, która mordowała we Lwowie na podstawie list ukraińskich, wymordowała polską elitę krzemieniecką. Zaraz po opanowaniu miasta przez Niemców, Ukraińcy urządzili uroczystości, pochody, na których dziękowali niemieckim wybawicielom, a w cerkwiach odprawiano modły dziękczynne. Za oddziałami niemieckimi do miasta wkroczyła Einsatzgruppen C, która przy pomocy Ukraińców rozpoczęła akcję likwidacyjną najbardziej patriotycznych polskich, wybitnych jednostek. Pod ostrzałem znaleźli się nauczyciele Liceum Krzemienieckiego. dwudziestego ósmego lipca w oparciu o ukraińskie listy ułożone przez O U N i jego prowodyra Iwana Miszczena, byłego ucznia liceum, aresztowano wielu Polaków. Aresztowani byli umieszczani w domu społecznym pod Górą Krzyżową i tam, zanim ich zamordowano, byli torturowani przez Sonderkommando i policję ukraińską. Pomiędzy dwudziestym ósmym a trzydziestym lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zmaltretowanych Polaków pijani oprawcy wyprowadzili pod Górę Krzyżową na rozstrzelanie. Do zakopania zwłok została przepędzona grupa Żydów.
która po zasypaniu ziemią musiała posadzić w tym miejscu młode sosenki. Ogółem zostało zamordowanych około trzydziestu Polaków. Wśród zamordowanych byli pedagodzy i pracownicy Liceum Krzemienieckiego, instruktorzy oświatowi, lekarze, adwokaci, notariusze, urzędnicy, inżynierowie, kupcy, studenci. Świadkiem egzekucji był ukryty na drzewie młody chłopak nazwiskiem Lewicki. Władysław Siemaszko, Ewa Siemaszko, ludobójstwo dokonane przez nacjonalistów ukraińskich na ludności polskiej Wołynia w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Następny był Stanisławów. Byłam już zmęczona. Wtem Kruger zapytał, co o nim myślą w Stanisławowie. Odpowiedziałam wymijająco. Zaczął się znowu pienić i powtórzył pytanie. Boją się pana. Z pana nazwiskiem łączą aresztowanie dwustu pięćdziesięciu osób, nauczycieli, inżynierów, lekarzy, po prostu inteligencji polskiej. Przerwał mi, śmiejąc się i potakując głową. Przecież my, kiedy wkraczamy, zawsze już mamy gotowe spisy tych osób, które mają być aresztowane. To zawsze tak jest. Wie pani, gdzie również tak było? Tu roześmiał się dziko. We Lwowie. Czy pani wie, o czym mówię w tej chwili? We Lwowie. Znowu dziki śmiech. Tak, tak, profesorowie uniwersytetu, to moje dzieło. Dziś, gdy pani już nie wyjdzie, mogę jej to powiedzieć. Karolina Lanckorońska, Wspomnienia wojenne. W dniach ósmego do dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku starannie przygotowana przez Niemców policja ukraińska dokonywała aresztowań polskiej inteligencji Stanisławowa. Tadeusz Olszański w książce Kresy Kresów Stanisławów podaje: po pierwsze, policjanci uprzejmie informowali, że to na kilka godzin, może na dzień lub dwa. Pozwalali dokończyć posiłek, bo przychodzili w porze obiadowej, aby zastać wzywanego. Pomagali się pakować i grzecznie odprowadzali na gestapo. Po drugie, Niemcy mieli bardzo starannie przygotowane list, przygotowaną listę z dokładnymi adresami tych, których chcieli zlikwidować. Przygotowali ją dla gestapo dwaj profesorowie Gimnazjum Ukraińskiego w Stanisławowie, Nykyfor Danysz oraz doktor Iwan Rybczyn. Ogółem aresztowano około trzystu Polaków, zatrzymani nauczyciele stanowili dziewięćdziesiąt procent uwięzionych. Początkowo aresztowana elita stanisławowska była wykorzystywana do prac budowlanych. Jak zeznaje świadek Polak, technik pocztowy zatrudniony w siedzibie gestapo przy instalowaniu centrali telefonicznej i sygnalizacji. Miałem możliwość poruszania się po całym budynku. Widziałem, jak doprowadzani przez ukraińską policję Polacy byli doprowadzani do pokoju, gdzie urzędowali dwaj gestapowcy. Stamtąd po przesłuchaniu aresztowanych odsyłano do budynku więzienia.
Po kilku dniach widziałem, jak policja ukraińska zsuwa, usuwa z dziedzińca więziennego pracujących tam więźniów. Po usunięciu ich z dziedzińca zaczęto wyprowadzać z więzienia do stojącego tam ciężarowego samochodu na wpół odzianych mężczyzn. Byli to nauczyciele i lekarze, Polacy, mieszkańcy Stanisławowa. Dwaj Ukraińcy, poli-, ukraińscy policjanci i dwaj gestapowcy ponaglali ich biciem. Drewnianymi pałkami, nogami od stołów, krzeseł. Do zajmowania miejsc w samochodzie. W nocy z czternastego na piętnastego sierpnia w Czarnym Lesie w pobliżu Stanisławowa zamordowano dwieście pięćdziesiąt osób z ukraińskiej listy śmierci. Dopiero po wielu latach odkryto miejsce kaźni. Pod koniec lat osiemdziesiątych kilku stanisławowiaków. Pan Rubaszewski z synem Kazimierz Międzybrodzki i Marian Ziobrowski, którzy w tych egzekucjach stracili bliskich, korzystając z wiedzy ukraińskich chłopów pamiętających tamten czas, zostali zaprowadzeni do ośmiu zapadniętych i podmokłych dołów o wymiarach dziesięć na dwanaście metrów, gdzie leżały setki ofiar. Po wielu latach miejsce ogrodzono i postawiono krzyże. Stanął też w tym miejscu usypany z głazów kopiec zwieńczony krzyżem i cierniową koroną z cytatem z Mickiewicza na tablicy. Jeśli zapomnę o nich, Ty, Boże, zapomnij o mnie. Tadeusz Olszański. Ukraińskie listy śmierci były długie i precyzyjne, skrupulatnie przygotowywane dużo wcześniej niż data wybuchu wojny niemiecko-sowieckiej. Te listy to wyjątkowy prezent dla niemieckich morderców od ich ukraińskich sprzymierzeńców. Dzięki nim Niemcy mogli błyskawicznie zlikwidować polskie elity na Kresach. Bez większego wysiłku, a często do samych mordów wykorzystując chętnych Ukraińców. Tak więc przy niewielkim wysiłku niemieckim i ogromnej pomocy ukraińskiej, jaką były gotowe listy polskich uczonych, profesorów, nauczycieli, lekarzy, inżynierów, adwokatów i tak dalej, zanim nastąpiło apogeum rzezi wołyńskiej. Kresowe doły śmierci już zaczęły wypełniać się setkami zamordowanych, wybitnych Polaków. Aneta Sala, Stowarzyszenie Zawsze Wierny Tobie Polsko.